Szanowni Państwo, jestem na osiedlu Poręba Mała. Jest ze mną e, pan radny Maciej Rogusz, radny, który e, swoimi interpelacjami, swoimi działaniami, pracą wśród mieszkańców przyczynił się między innymi do tego, że za nami kończone jest właśnie rondo pomiędzy em, e, ulicami, przy których leży szkoła podstawowa numer siedemnaście oraz parafia świętego Jana Chrzciciela w Porębie Małej, więc bardzo uczęszczalne lokalizacje. Cieszy to, że właśnie teraz, kiedy zbliża się nowy rok szkolny, to rondo zbliża się ku końcowi. Panie radny, ale to nie wszystkie chyba em, projekty inwestycyjne na osiedlu Poręba Mała, z którymi niedługo będziemy mieli do czynienia.
Panie prezydencie, bardzo dziękuję w imieniu społeczności lokalnej, ponieważ budowa ronda na osiedlu Poręba Mała to większe zadanie, to przebudowa ulic Mała Poręba, Stadnickich i Juranda. Na ulicy Stadnickich udało się poszerzyć drogę, ale również wybudować bezpieczny chodnik wzdłuż nowej świątyni. E, ostatnie poprawki tak naprawdę przed pierwszym września zdążyliśmy, aby na rozpoczęcie roku szkolnego dzieciaki mogły swobodnie, bezpiecznie dotrzeć do szkoły. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie radny.